Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Jesteśmy w Hiszpanii. Na łódce jest ze mną Angelika. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jest kierownik.
Witam serdecznie.
Jest. Jest Arek. Jest. I bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ dzisiaj robimy pojedynek spinningiści kontra karpiarze. Jak to będzie wyglądać? Angelika i Arek łowią karpie, ale Angelika jest kobietą, więc ogólnie ją to wyklucza z pomiędzy karpiarzy, no bo to nie może być kar- prawdziwym karpiarzem, jak jesteś kobietą. Więc jesteś w teamie ze mną.
Ale jestem prawdziwą karpiarką.
Zobaczyć jak
Jesteś w teamie ze mną, co czyni cię spinningistą w tym momencie. A że kierownik jest kryptokarpiarzem, no to będzie łowił z Arkiem.
jak łódka się nazywa?
Halo, panowie? Tutaj?
Jak?
Tak.
Zajmij się swoim teamem.
No.
Zajmij się swoim teamem.
Karpiarze, karpiarze, dobra. Tak więc y, zaczynamy pojedynek.
Ten drugi team coś taki jest
I generalnie
Jaki?
do wymęczenia.
zwijanie, jakby kurwa zwijał
Kryptokarpiarz?
Oni się tam namawiają, tak?
i pomiędzy tym delikatne zwinięcie.
A. Już nie przeszkadzać, nie przeszkadzać, zajmijcie się.
Nara.
E, łowimy sandacze. E, strasznie są chimeryczne ogólnie. Nie chcą brać. Będziemy próbowali jakoś je sprowokować. Zobaczymy, mówię, jak to wyjdzie, ale no trzeba im dopieprzyć po prostu. Tak?
Plan jest prosty.
Plan jest prosty, zaczynamy.
Wymęczyć konkurentów.
Tak jest, tak jest. Kierownik, ustawiaj tą łódkę. Raz, dwa.
Teraz
To będzie, to będzie wojna na wyniszczenie.
To ten hamulec był taki sztywny?
A ja jeszcze tylko przypominam, że dwudziestego drugiego listopada w sobotę o godzinie dziesiątej widzimy się na festiwalu wędkarstwa i survivalu w Kielcach. Ja będę na Was czekał przed bramą główną, odpalę live'a i wręczę Wam dziesięć wejścióweczek na festiwal, moi drodzy. Tak więc widzimy się dwudziestego drugiego w Kielcach. Angelika, powiedz mi, bo ty, jest, bo ty jesteś parą Arka, tak?
No. Mhm.
Partnerką. A to jest przykrywka, czy to tak naprawdę?
Tak naprawdę. Ale muszę obalić ten mit, nie? Bo niby karpiarze śpią razem w namiotach, nie myją się.
No?
A kto mył u was plecy? Komu? Wczoraj? Były umyte plecki?
Yy, nie, nie było rozmowy, nie było rozmowy, nie było, nie.
Były, były umyte plecki? Halo, halo.
Nie. Ogólnie w naszym związku z kierownikiem wygląda to w ten sposób, że ja zawsze dbam o to, aby broń była naładowana, czyli powerbanki nabite, kamery przygotowane i tak dalej, a, a kierownik robi kanapki.
Zabie zabierz mnie to.
Panie Leszku, jak to jest z tymi karpiarzami tak naprawdę? Bo to śmichy, chichy, żarty jakieś takie dziwne. Tak faktycznie jest?
Takie rzeczy się absolutnie nie dzieją. Tuszol kłamie, karpiolog kłamie.
Z ciekawości, no nie, nie ma tak, że tam chłopaki uciekają trochę od tych żon i tam w tym namiocie jaki jest miziu, miziu, coś tam, coś tam, pysiu, pysiu.
Myślę, że nie, nie, nie. Ucie...
Nie, to też jest ogólnie.
Znaczy uciekają od żon tak, ale nie w celach takich jak powiedziałeś, żadne miziu miziu.
Mhm.
Po prostu uciekają z domu, żeby odpocząć, żeby odpocząć psychicznie.
Bo, bo żony wredne. Żony mają wredne po prostu.
No, pewnie takie się zdarzają. No, ja też tak zacząłem karpiowanie.
Czyli, yy, czyli to jest też przekłamane i to, że yy, my z kierownikiem czasami śpimy w jednym łóżku, to i się, bo, bo tak myśleliśmy, że się...
Nie śpimy w jednym łóżku, stary.
<laughs>
Co?
Nie śpimy w jednym łóżku, no.
Wczoraj przecież.
Że ty chcesz?
Ja nic nie chcę.
Ale wczoraj sobie plecki myliście.
Sam żeś mi nóżkę zarzucał, to kłamczuchu ty. No i bo, bo nie, bo myśleliśmy, że to już takie się robi normalne w środowisku, więc...
No okej.
E, a zresztą, co ja będę mówił.
Rzut pod kamienie. Zamykasz od razu kabłąk, napinasz i czekasz, aż to padnie.
Aha.
Na szczytówce będziesz wszystko widzieć, jak opadnie, nie? Jak będzie branie, to wyczujesz yy, puknięcie.
Okej.
Puknięcie, drgnięcie, wszystko zacinaj. I rób takie obroty korbką, yy, tak, obrót, pół obrotu. No i teraz sobie obserwuj szczytówkę, jak yy, ci opadnie, yy, bo musi ci opaść przynęta na dno. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie opadł. Czy, czy już szarpiesz te kamyczki? O, opadło. Widziałaś teraz? Tak odstrzeliła szczytówka?
Aha.
O, to, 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 to. O to chodzi. Ile czasu najdłużej się nie myłeś na karpiach?
Ile się nie myłem najdłużej?
No, no, no.
Pff, pięć dni.
Z pięć dni.
No.
Czyli jednak czek jest już.
No.
A...
Ale w listopadzie. To było zimno, nie poci się człowiek.
No, no to oczywiście, oczywiście. To zawsze na...
Znaczy nie myłem się pod prysznicem, bo są też takie rzeczy jak yy, mokre chusteczki i inne udoskonalenia, które pozwalają niektóre rzeczy umyć, nie?
Mhm, mhm.
Bo o, o nie trzeba dbać, a reszta, za resztę zapłacisz kartą Mastercard.
Aha, aha. Jasne, jasne.
<laughs>
Angelika, bo ja, ja wiem, że jest Arek na, na łódce, ale jakbyś chciała łowić sandacze zamiast karpi w ogóle, to mrugnij dwa razy.
Tak?
O kurczę, mają rybę pierwszą. O!
Lepsza ryba jest na pewno. To jest lepsza ryba.
Ho, ho, ho. Ty, robią nas, robią nas, Angelika. Do roboty musimy się brać, no.
Konkurencja.
Powolutku, dobry sandacz.
Robią nas karpiarze po prostu. Malak.
Czekaj, zrobię ci zdjątko, co?
Ale jest sztuka, jest sztuka. Liczy się.
Sztuka jest sztuka, dokładnie.
No dobrze, to już to o myciu już wszystko wiemy, a teraz jak to jest z tym piciem wody na umór na, na tych zasiadkach karpiowych?
Wiesz co, yy, tutaj to jest temat, który ja poruszam bardzo często u siebie na zawodach i na, i na w ogóle wyjazdach, wyprawach. Ja myślę, że też w dużej mierze odchodzi do lamusa i rozmawialiśmy o tym ostatnio. Jeżeli przyjmujemy, że całość karpiarzy to jest to typowe sto procent, to myślę, że dziesięć procent może faktycznie...
Robi trzodę po prostu i to potem jakby wpływa na całe środowisko.
Tak, tak. Dokładnie, bo wszyscy mierą, jakby mierzą miarą najgorszego, a nie, a nie tych pozostałych.
Mm. Tak. No, bo zawsze się mówi o tych najgorszych rzeczach, a nie o tych y, pozytywnych.
Oczywiście.
Czyli to, że chlanie na umór i zagryzanie kulkami y, proteinowymi to też taki troszeczkę y, fałszowanie y, wizerunku.
To jest, nie, to, to, to już bzdura.
Ale kur... Ale walą.
Na wodzie?
Nie, w lesie. Zmieniamy miejscówkę, bo tu przestały ryby się odzywać. Presja jest niesamowita. Jestem tak zestresowany po prostu, że się w głowie nie, nie mieści. Angelika, jak się czujesz?
Ja tak samo.
Przynętę sobie wybierz, jaką, jaka, jaka ci się podoba. No to ta guma nazywa się efekt, bo przynosi efekty. Ja ci, ja ci, ja ci, ja ci to, ja ci to zrobię.
Przekładam i żeby wyszedł.
Poczekaj. Przez buzię, przez buzię.
Chyba do sobie? No.
O.
Tak. Już. Oho, Angelika namierzyła sandacze. Miała przed chwilą branie. Spróbujmy je złowić, jak tak. Pięknie. Brawo, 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 okoń. Okoń nie liczy się, cholera.
Dobra, ale teraz musisz mi...
Ajajaj. Spokojnie, winda, zobacz, patrz. Łap go. Ale piękny klamot. Piękny okoń. Zobacz jak tego, zobacz, jak tego efekta zeżarł. Czyli na efekta są efekty, prosta sprawa. Gratuluję. Proszę bardzo, twoja ryba. Zaprezentuj mi to ładnie. Weź, włóż, włóż mu do buzi.
Czekaj, ja...
O, tak paluszek. Trzymaj go. O. Przepięknie. No szkoda, że nie sandacz, to, to już byśmy punktowali. Ale i tak gratuluję, bo ładny, kolorowy.
Piękna. Konkurencja!
Zrobić ci zdjęcie?
Piękny.
Poprosił.
Co, że fajnie jednak. Spinning łowić.
No.
Fajnie niż karpie, co?
Nie.
Nuda, siedzenie, nie?
Nie. Jo, chłopie.
<laughs> Oko nie liczy się.
Szkoda. No brawo, mordo, brawo, brawo.
Kiero. Tym czemu my nic nie łowimy? Oni.
Nie wiem, co się kurwa dzieje.
O co tu chodzi?
Nie mam pojęcia.
Może trzeba zmienić branżę w ogóle.
Znaczy ja cieszę się, że mój zawodnik łowi, no.
To możesz krótko nagrać
Nie no, ja też się cieszę, że moja zawodniczka łowi, ale...
Ale kurwa nie mogę dzisiaj nic zaciąć.
No Kiero, co się dzieje z nami?
Może straciliśmy blask.
To co mnie to w ogóle obchodzi? Co ludzie robią w namiotach karpiowych z Arku, no?
O, też racja.
Arku.
To samo, to samo robią pewnie co na wyprawach spinningowych.
No właśnie, no.
Myślę, że dokładnie to samo.
<laughs>
Pamiętaj, że ja tu przyjechałem z partnerką, a ty z partnerem.
Ale biznesowym.
Partnerze, będziesz miał coś przeciwko <laughs> na dzisiejszy wieczór?
Haha, ja pierdolę.
<laughs> Pozwolisz, co?
Żeby życie miało smaczek.
Tak, raz karpiczek, raz sandaczyk. Ach, to dziady są tu, kurde, ale jak pukają delikatnie. Co za łajzy. Jest ryba, a mi się włączyło GoPro niestety. No, zobacz. Normalny sandacz. Normalny sandacz, proszę bardzo. E, Lego, tylko ty mi nie uciekaj teraz. No, jak ja go wyciągnę, jak mam plecionkę zero zero sześć. Opa! Proszę bardzo. Mam sandaczyka nawet przyzwoitego, takiego w miarę. Zobaczcie, uwiesił się. Tylko słuchajcie, zmieniłem, zmieniłem całkowicie taktykę, ponieważ Angelice oddałem parząchwie, to w tym momencie w ogóle mi odcięło od, od łowienia ryb. Więc co w takich wypadkach robić, jak nie macie parząchwi? Bierzecie sobie okoniówkę. Ja tutaj mam hype'a do siedmiu gramów i taka okoniówka Wam zastępuje parząchwie. Wszystko widać, ryby wszystko połykają. No tylko trzeba pamiętać, żeby tam bardzo nie przeciążać, to mam na siedmiu gramach. Działa. Bierzemy się do roboty. Dawaj, Andrzejka, łowimy, łowimy. Trzeba ich porobić.
Jest. Jest, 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 jest ryba kolejna, też bardzo, deli-, bardzo delikatne branie, bardzo delikatne, ledwo, słuchajcie, ledwo wyczuwalne na wędce do siedmiu gram, to jest niesamowite w ogóle. Ojej, ale jak kopię głową, co to? Chyba to upyga. O matko i córko, co to się stanęło? O co tu chodzi? O co tu chodzi? Czego tak kopię? No, następny normalny kolega się złowił. Nie trzeba na główki dwudziestki. Zobaczcie. <laughs> No to kolego, jedziesz na kolację. Na, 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 na. Będziemy cię jedli. Sushimi z sosem sojowym. Zobacz, Angelika, robimy tych gamoni powolutku. Główka do wody, hopa. Żółwik. Cholera jasna. Cholera jasna.
Voila.
Angelika, musimy się brać do roboty, dwa dwa jest.
Zmieniam przynętę.
Robią nas, robią nas. Znaczy wiesz, powiem, powiem ci, te, te brania, które ja to, się ten jeden mi usiadł, ale ten drugi tu tak szczypnął.
Ja miałem przed...
Ledwo wyczuwalne brania, ale na, na okoniówce, kurwa, bo ja okoniówką łowię. I, po, i blisko łódki. Ojej, się przestraszyłem, że ryba, to całe szczęście zaczep mają. Bez kitu. Dobrze, niech rwą. No na garbie zawsze stoją, no to jest garb, no to gdzie mają stać? Nie, o, mam. Jest. Trójeczka, kurwa, spadł. No i to jest właśnie, i to są, to jest łowienie dużymi, ciężkimi główkami. No, co z tego, że są brania, jak, jak kurna, te ryby są niewcięte, bo to za szybko lata. No ale dajmy im jeszcze szansę. Kiero, cieszysz się, że mi spadł, co? Kiero?
Każdemu spadają teraz.
Mhm. Jasne. Ty, co ty robisz? Co, krzyżujemy szpady?
Miecze. Nie daj Boże.
Może w nocy? Co ja gadam?
No lepiej nie.
Za długo z karpiarzami. Wyczcha tam do siebie, siodo. Kochani widzowie, nasze emocjonujące zawody dobiegły końca, bo żeśmy się umówili, że do piętnastej będą trwały. Wynik końcowy w sandaczach dwa dwa. Gratuluję, gratuluję naszej przeciwnej drużynie. Gratuluję panowie.
Dziękuję bardzo.
Kierownikowi to niechętnie, ale gratuluję Arku.
Gratuluję również wyniku.
Angelika, gratuluję. Piękny okoń, naprawdę. Było mi mega miło.
Pani Angelo, piąteczka. Przyjemność to było z panią rywalizować.
Piąteczka.
Tak.
Mi z wami również.
I naprawdę jakby z tymi karpiami coś,
Bardzo dziękuję.
Partnerze?
coś było nie tak, to...
Tak, słucham?
Dobra, dobra. Yy... A ten już.
Ale bardzo dziękuję Wam za zaproszenie, bo naprawdę było bardzo miło.
Dzień dobry.
I czekam na basy. Musimy jeszcze pokonać.
Zaraz pójdziemy na was, oczywiście. Właśnie, gratuluję, yy, gratuluję yy,
Tak jest.
Bo to wcale nie taka prosta sprawa.
Sandaczyka.
Gratulu- gratuluję dwóch sandaczyków.
Bo to jak widzisz, bo to jak widzisz, to nie jest taka prosta sprawa na tym wyjeździe. Yy, bo czy na ciężko, czy na lekko, yy, bardzo podobne są wyniki, ale było bardzo miło, naprawdę. Yy, fajnie się spędziło yy, z wami czas. I jutro, yy, drodzy widzowie, bierzemy tutaj na tapetę dwóch kolejnych karpiarzy. Zapraszamy na, na łódkę i będziemy ich uczyć spinningować.
Z nimi będzie ciężej.
Tak?
Bo jeden waży sto sześćdziesiąt kilo.
Ale to jest para jakaś, czy nie?
Nie.
Nie, nie, okej.
Ale możecie przygnieść.
Przy, tak jak ten, sandacz przygniata.
Kierownik do tego by nie dopuścił.
Tak jak ja się spytałem, czy sandacz czasami przygniata gumę, nie?
No masa jednak większa od mojej.
Dziękuję za, yy, za wyczerpujące odpowiedzi. Chyba że może jest, jest jeszcze coś, co ty byś chciał yy, dodać na temat yy, karpiarzy.
Nie, nie, myślę, że myślę, że powiedzieliśmy wszystko i kierunek wędkowania, jak każdy, rozwija się coraz bardziej.
Temat wyczerpany.
Tylko wrócę do tego a propos tych uciekania od żon, że faktycznie yy, trochę każdy prawdziwy mężczyzna potrzebuje posiedzieć w lesie i po prostu odpocząć.
Mhm. Tak, tak.
Nie? I dlatego na przykład, nie, no,
Nie zmieniać gaci przez trzy dni, wiadomo. Uważaj, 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 nie złam mi parząchwi, Boże kochany, zobaczcie, co on robi. Co on robi? No dobrze, słuchaj, jeszcze raz dziękuję za wywiad, daj pyska.
więc
Wszyscy, słuchajcie, wszyscy wędkarze, my wszyscy wędkarze jesteśmy równo, równo p***ani po prostu i tyle.